Zobaczycie tylko przez najbliższe piętnaście minut, jak ja sobie pod wieżą stoję i grzecznie czekam na farmę. Albo obrywam i to kurwa mocno. Ała, ała, to bolało. Mm. No właśnie tak próbuję go... O! <laughs> Jak to sytuacja wygląda na... Heimer, co odjebał, to ja nie mam pytań. Kurwa mistrz. Dobra, mam plan. I to kurwa sprytny. <laughs> Jaki kurwa łatwiutki. <laughs> Kurwa łatwo. <laughs> Taki przykry. No. Nie, patrz, co ona robi. Co? No nie wierzę. Ja też odjebałem z tym ultem, nie? Że nie trafiłem. Takie błędy w diamencie albo wyżej to już w ogóle niewybaczalne. Ja nawet nie wiem, czy w szmaragdzie to jest wybaczalne, tak nie trafiać. No wstyd, no wstyd, mówię wam. <laughs> Tak. Jest prawie. Kurczę, dwadzieścia cztery.
<laughs> A, wiedziała, że będę się na nią czaił. <laughs> Ale złapana, co? Kurwa. Nie! <laughs> Ale go złapaliśmy, wyczuł. Dobra, ale zajebiście ugranie. No, ale łoimy ich kurwa wszystkich! Spadaj na drzewo, już mamy cię złapanego. Chyba śpiewać się potrafię, co kurczaki? Nie nadaję się do śpiewu. No, nigdy nie zostanę piosenkarzem. Oj, nie, nie, nie. Ale nie ma to jak się cieszyć, bo to pierwsza gra wygrana dzisiaj. Niesamowita radość we mnie buzuje, że udało się coś jednak wygrać dzisiaj. Po trzech przegranych grach coś się udało wykminić. W końcu w miarę normalny team dostaliśmy. Taki, żeby chociaż trochę grał, nie? Yeah! Yeah, kurczaki. Czy to jest ten sam Teemo? Nie wierzę, powtórka.
Tego nie wiedział. Tego nie wiedział. Nie przewidział. To będzie mega trudne. Ty kurwa jebany wziął! Ale jaja! O, ładnie. Ładnie, kurwa. Mimo nie będzie aż taki użyteczny w sumie w tym teamie u nich. Ładnie. Je, ale blisko. Ale ładnie wysnajpiłem. Dobra, zajmę nimi się. Dobra. Kurwa, wygraliśmy, wygraliśmy! Nie wierzę w to.
Mm, złapią mnie. Czy nie? No dobra. Nie, dobra, ja... Zabiję. Nie zabiję go. Kurwa. Nie, jak tu ich kurwa zrobić? No dobra, zabili chociaż tam. Ty, zabiła go! <laughs> Zajebiście, ale mu... Kozak. Nie zabiła go. No mówię, jest... Ja pierdolę. Ale niestety problem jest taki, że... Kurwa, gdzie jest... No, ta Nafi odjebała, bo nie wiem, po co ona tam za tamtym poszła. <laughs> Końcówką go złapałem, normalnie końcówką. <laughs> Kurwa, nikt nie był. Ja tak zajebiście tam zagrałem. Naprawdę, mega dobrze tam zagrałem. Naprawdę ich przytrzymałem, kurwa, tam wszystkich. Tak liczę, nie? Nie, nie. Dobra, G G. Ale wszyscy wyzywali tą. Aż. Kurwa, już zdechnęli. No co za banda jełopów. O, dobra, super. Zajebiście wyszło, kozak. Nie, kurwa, zabiłem go! Kurwa, odjebałem. No nie, nie złapałem go, jeszcze bym go zabił. Ja bym tak... Może też jakimś ekspertem w takich sprawach nie jestem, ale... Mm, mocny jest. A, no tak, zapomnieliśmy, że kurwa Olaf! Jakie tu obrażenia robi, <laughs> jeba. O nie. W sumie, co mnie to interesuje? Ważne, że zagrane. Dobra, ginie. <gasps> Stracił agro!
Dobra. No teraz ten flash był dobry. No przyznaj, że, że to było dobre. A ja tu ginę. Dobra. Za, za... Ale uparty! Było widać, że kurwa nie chce zdechnąć. No co za gość. <laughs> Nie no, to było mega zagrane dobrze. Nie odjebałem. I jeszcze go kurwa wyczułem, złapałem idealnie. No. Nie no, okej, naprawdę. No kurwa, nie wierzę. Kurwa, URGOT nie do zabicia! <laughs> Dobra, zajebiście, zaj... zajebiście zagrane. No i ona nie wyciągnie tej gry, no nie ma szans. No kurwa, wygraną grę nam przegrał. Tylko jak wybijesz szósty szybciej, to ja będę miał big problem. I ma szósty szybciej. Kurwa, znowu ten sam błąd. Kolejna gra, gdzie on, gdzie przeciwny top wbija szybciej ode mnie level. No to to jest jakieś nieporozumienie.
No i kolejna gra. Kolejna gra. Da. A ja nafidowałem Yasuo. Wstyd. Jeszcze przed gierką się śmiałem. No, Yasuo zero dwanaście. Chyba dziewięć jeden. No dobra. No dobra. Zero. Ty, spadłem. Najgorsze, najgorsze jest to, że byłem właśnie już przy trójce i nie ma to jak spaść do takiego stopnia, że ty lądujesz do jedynki.